Fortyfikację tej e, fortecy.
Fortyfikacja?
No, no, no.
No to jak chcesz. Sobie w sumie jeszcze wieżę zrobię.
No cóż, nie wiem, czy oni mają... Co oni tu w ogóle mają?
Co?
Co oni tu mają?
Garnizon sam. Pusto.
No, no to chyba nie ma się co bać, bo oni prędko nas nie zaatakują.
No.
Kurwa, Sauron, wypierdalaj z tym swoim okiem.
Zboczeniec. No dobra, nie da się tam wejść.
Kurwa, pierdolną sobie wieżę, która ma roz... która jest wysoka jak Pałac Kultury i szpanuje teraz, że ma wgląd na całe Śródziemie.
No niestety nie da się tu wejść. O dziwo to tak wygląda, jakby się dało, bo tutaj jest chyba jakiś ten, jakaś ścieżka tam za mapę, czyli że niby desantuwy, desantuwa.
A ja muszę sobie popa trochę dorobić ora... Znaczy, zostaw miejsce pod rozbudowę, bo to ja muszę je enty zatrudnić, nie? Żeby się przebić. W sumie kasa jest...
Ty się tego... Pan tego ze mną nie konsultował.
No potem, gdzie są enty, gdzie są enty?
A chuj nie, ty będę mieć trebusze.
Kurwa, na chuj ci trebusze, enty są lepsze. Ja pierdolę.
No, no, no zobaczymy, jak się, jak dostaniesz się, jak dostaniesz pier...
E, masz Rohirrimów?
Nie.
Jeśli masz, to piknij na południe, bo się buduje skurwysyn jebany. Kurwa dam.
Pan Gandalfa musi wystarczyć.
No to wyślij tam Gandalfa, bo to, kurwa wyślij tam nawet siły specjalne.
No czyli Gandalfa.
Dobra, ja tam idę na niego, bo mnie trafi zaraz. Co ty się uparłeś, żeby na te trebusze?
A to ty się uparłeś, żeby te enty.
No, en, no bo kurwa, no enty, no.
Które...
Co, co będziesz sobie popa zabierał?
Kto rekrutuje enty, ten jest pierdolnięty.
Powiedział ten, który przez ostatnie trzy sezony je rekrutował. Nie, nie przez ostatnie, ale trzy sezony.
Ale ja się z tym nie kryję.
Kurwa, a ten, a, a piąty sezon to już w ogóle była jedno wielkie gniazdo entów.
Bo mi zazdrościsz.
Trebusz wszędzie, kurwa, budował.
I think that's the enemy there.
The farms are under attack.
Jebany. Dobra. Okej. Problem. <clears throat> Oczywiście jak zwykle to ja dostaję w pierdol.
Nie marudź.
Z czego ty zrobiłeś drzewo na wodzie?
No gdzieś muszę.
<laughs>
Ty. Yy, Legolas nie kasuje na hita tych yy, yy, Easterlingów. To jest dla mnie kpiną.
Kurwa.
Dobra, idę tam ci pomóc. Wycofaj ten oddział, bo ci zaraz zdechnie.
Aha, jeszcze lepiej. Zapomniałem o... Zdąży? Zdąży chyba.
Chorąży zawsze zdąży, wyluzuj.
To jeszcze może, skoro tak stoją. No.
Dobra, chyba od tej strony atakować. Ja pierdolę. Aha, trzeba pamiętać, że na tej mapie wyszło, że nie można leczyć entów.
No. Kurwa mać, sorry.
Kontroluj bezczelność swoich trebuszy.
I powiedz, że enty by tak nie zrobiły jeszcze może, co?
No enty na pewno by nie podpaliły. Nie, enty wy stąd spadać, bo tylko robicie szkody.
No widzisz?
Pierdalać stąd, powiedziałem. Zaraz im się do dupy dobierzemy.
Nie obraziłbyś się chyba jednak na Rohirrim.
No Rohirrimów inwestuj zamiast te trebusze, no.
Oje. Rzecznik Saurony.
To się nam bardziej przyda.
Rzecznik Saurona.
Co?
Rzecznik Saurona, czekaj. Jeb. Masz może lecznik jakiś lekki ten, bo coś.
Gdzie, a gdzie go mam dać?
Na Gandalfa?
Gdzie jest Gandalf?
Yy, koło wieży. O, dziękuję. Fum! Piernówka nieśmigana.
Radzę go zdjąć z konia, bo to są Easterlingowie.
Dobra, wysyłam bombardila. I już jest na dziewiątym.
No i świetnie. On będzie miał kichnięcie zaraz.
A to mówię.
Atomowe pierdolnięcie. Dobra. Jedynka. Dwójka. E... A tam na chuj mi te resources.
Dobra. E... Mogę ci tu pierdolnąć jakiś znacznik w tej grze, czy coś? Bo...
A co?
E... Między drugim a trzecim ząbkiem walimy, od pół... walimy patrząc od północy.
Co kurwa?
No właśnie.
Dobra. I trójeczka. E, dobra, ja zaraz ruszam do ataku.
A wiesz gdzie?
No tam gdzie stoimy, to rozpierd... Między którym?
Czekaj, bo tu są gobliny.
Dobra, ja zrobię wyłom. Zaraz zresztą zobaczysz, gdzie zrobię wyłom.
Ale potrzebujemy i tak Rohirrimów może najpierw. W sumie.
Dobra.
Znaczy, mogę sobie teraz pierdolnąć Rohirrimów. W sensie zespałnić, ale...
Ale lepiej mieć też stałych.
Dobra. Kuźnia. Co jest kur...
Pięknie polecieli.
Dlaczego Boromir tak bardzo dostaje w pierdol? A wy się temu przyglądacie?
Dobra. Robię wyłom.
Nie konsultowałeś tego ze mną.
No ale to jest idealne miejsce, będziemy mieli na wprost.
Ej, wow. Te mury są serio takie papierowe?
Dobra. Dobra, czekaj, czekaj. Kro... Przy...
Dziękuję.
Krok drugi naszego planu.
No, jaki krok drugi? Aha.
Orły. Oni nie mogą odbudowywać sobie tych katapult i raczej tego robić nie będą.
No nie za bardzo chyba. Dobra, Boromir ginie. Chuj z nim.
Dobra, ja tutaj widzę parę irytujących rzeczy, które muszą zostać skasowane. No i panowie, wchodzimy do środka.
Poszły wszystkie?
Tak, cztery były.
No jest. No bo więcej nie ma. Cwaniaczki. Ech, kurwa. Dobra, wstrzymać ogień. Albo nie.
Lubisz iść na łatwiznę, co?
A co, mam czekać aż... Ty też rzucasz w bramę?
Tak.
Nie rzucaj w bramę.
No, żeby nam nie zamknęli przypadkiem. No i dziękuję.
Wal obok. Zawsze, jak jest otwarta, zawsze wal obok.
Mówisz?
Tak, bo jak jest otwarta, to i tak będą walić i tak w środek.
E, dobra, tam są, e, kuź, tam są rzeźnie, to weź się wypierdol.
E. A nie, jest, są wszystkie, dobra. A to w sumie czekaj, dobra, widzę. E, skasuj Bleedera.
Czekaj, gdzie on jest?
Już nieważne. No i bum.
Może ja mam wrażenie, że z tych customowych bohaterów to komputer w ogóle nie wykorzystuje ich potencjału.
Albo są po prostu chujowi.
Nie, Arantir jest, był chyba w miarę fajnie zbuildowany.
Spoko, kontroluję.
Otwarte. No jest bani.
Dzięki, rychło w czas.
To była trochę dziwna bitwa, mam wrażenie. Ale poszło szybko nawet.
Aż se krówkę opierd... Nie no, czternaście minut jak na fortecę, no to chyba jest szybko, nie?
No. A wszystko dzięki moim trebuszom.
Paweł się. Moje enty zrobiły wyłom.
Tak. Enty zrobiły wyłom. W czaszce ci zrobiły wyłom chyba.
No tak.
Trebusze są najlepsze. Co, co enty, kurwa? Drewno i, i kamienie.
Przypomnij mi, z czego są zrobione trebusze?
Z drewna, kamienia i ognia! O, zjednoczyliśmy dwa regiony naraz.
No widzisz, jak miło. Robię save'a i kontynuujemy finał.
Finał!
No bo już chyba wszystkie fortece są nasze.
Erebor.
A.
I w sobie tam teraz idziemy.
No też się tam wybieram. Dobra, Arwena, ty siedź w tym Dol Guldurze.
Co? Góra przeznaczenia?
Przenieś to, co masz w Wysokiej Przełęczy do Mrocznej Puszczy.
Nie wiem, czy się opłaca, ale dobra.
Nie no, już zrób to. Dobra. Południe. Ja proponuję udać się na Harad. Czy może lepiej na nie niebronione...
A mnie to pasi. Chociaż... Dobra, dawaj na, dawaj na Ithilien. I przenieś ekipę z Zenedwet.
A jak za... A, w sumie też można.
To jeszcze Kairandros garnizon przesuń gdzieś. Do Osgiliath może.
No i mamy za... Mój Mordor zabezpieczony.
No. I niech moc będzie z nami. Nie wiem, musiałem to powiedzieć, nie wiem czemu.
Mm. Gdzie się po... A, Shinjiego, Shinjiego nie ma już z nami. No tak. Dobra, już chuj. Zbuduję fortecę na martwych bagnach i przywrócę Shinjiego do akcji.
Hych. Dobra, zakończ fazę.
Czekaj, czy to wszystko?
<laughs>
Dobra.
Wyrobimy się w pół godziny?
No wyrobimy się. Najwyżej, a najwyżej będzie dłuższa sesja. Albo podzielimy na dwie, na dwie części, też możemy zrobić.
No zobaczymy.
Skorzystajmy z tego, że jest długi.
Trzeba będzie przetestować jeszcze króla Nazguli, czy działa, nie? No to było w sumie do przewidzenia.
No to możemy jutro nawet to zrobić.
Erebor. Nie wiem, raszujemy? W sumie można, można, tylko trzeba uważać na te smoki przy, wej- przy, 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 przy brzegu, nie?
Raszujemy. No, no, pamiętam. Tu, tutaj się narodził, to tutaj się narodził Elrond rusz dupę?
Tak. I ruszył dupę?
No ruszył, był kurwa w tyle. Chyba w ogóle już nie dołączył do działań bitewnych.
<laughs>
Agent Smith pierdolony, kurwa mać.
Czyli, że w Matrixie mogę być kim chcę?
No ale niezła. Oczywiście.
To ja chcę być elfem.
Stare dobre komiksy.
<laughs> No.
No dołączaj do...
<laughs> No dołączam.
Trzy, cztery, osiem, osiem.
Dołączam, kurwa.
Dobra, buduj, buduj fortecę gdzieś niżej. Czekaj, co to są wszystkie moje siły? Nie, tu jeszcze są cipy z Mitrandu.
Dobra. Dobra, to idziemy górą.
Ty, ale ja nie... Coś mi się, coś mi się tu mocno nie... A, dobra. Widzę ich.
Idziemy górą. Na razie przełączam Rohirrimów na łuk.
Dobra, uważaj na... Ta, ta, bo... To... A, przez ten tunel idziemy.
Bo smok. Tak. I uwaga na smoka.
On tu będzie gdzieś?
Tak, będzie, będzie zaraz, zaraz się nim zajmę, dobra?
Dobra. A ps... Ty uważaj.
Ogarnę.
Idzie rak, nie, bo rak jak pierdolnie będzie znak, tak?
Srak. Dobra, czekamy. Gdzie kurwa?
No kurwa.
Dobra, trzymaj się. Dobra, wytrzymają chyba. A, co, co, co nie poszło?
Co nie wy...
Pięknie poszłeś. Dobra, ja se chcę wyekspić Theodena w tym momencie.
To bierz tą skrzynkę.
Skrzynki.
Ja piknę bokiem.
Dobra. To w sumie strażników zostawię tu jednak przy fortecach.
A, to skrzynka.
No i go, go, no i go. Na tańce, go, go, go!
No, a w sumie jeszcze jeden punkcik, jeden na enty, no to...
Czekaj.
Dobra, tam na górę, tam na górę nie ma co pikać.
Podekspię? Wątpię. Jakby, dobra, ja zerknę, bo w sumie daleko nie mam.
Ech. Świąt... I, I tak więc, Drakonie, to jest ta cała świątynia Salomona.
Tak, to jest świątynia Sarumana. Czekaj, co?
Nie no, bo wiesz, że krasnoludy, Żydzi, a to taka jakby świątynia, coś w tym stylu.
U, no, ty, nawet coś działa tutaj, bo wózki jeżdżą.
Dobra, po builderze kontynuuję przemarsz mych wojsk.
Dogonię cię jeszcze? Dzisiaj?
Na powodzenia życzę. A nie, może ja górą pójdę. Dobra, idę górą.
Unie. E, ej, no buildera właśnie ci tak pięknie unikasz go.
No to ty go, ty go weź. Ja lecę dalej, nie? O Boże.
O, znalazłem. U, a to już go masz na dziesiątym.
Tak.
Ja to żeś go wyekspił, to on ma dopiero ósmy.
Nie wiem, ja sam się zastanawiam.
Na tańce go, go, go. Je, zrobimy już.
Dobra, niszczę fortecę, a ty tam y, builderów tam y, rozpierdalaj.
No już roz...
Sprawdź, czy nie ma co, sprawdź, czy w drugiej wne, wnęce coś nie ma.
Taki jest plan. Są tu jakieś bogactwa, klejno, klejnoty i inne genitalia, ale...
Ja, bły... Nas elfy nie interesują jakieś błyskotki.
To chyba nie oglądaliście Hobbita.
Nie, to chyba... Yy, to chyba yy, on, chyba ten król miał obsesję na punkcie tego Arkenstone.
A wiesz jak się nazywał?
No jak?
Thranduil.
<laughs>
Nie pamiętasz wersji H D?
Pamiętasz, no chyba się chciałem ci przejść H D moda, <laughs> księżniczka.
O! Ty, a cieka- powiedzieć ci ciekawostkę?
No.
Gobliny już właśnie na nas leciały. I to jest rekord!
No rychło.
cztery minuty zająć. Jak? Ja pierdolę! Jak to Królestwo Reboru przetrwało, jak zrobili kuźwa taki błąd?
Nie no,
Produ- ten.
nie no, nie oszukujmy się, Erebor chyba nie jest nie wiadomo jaką fortecą.
Z dupa nie forteca, kurde. Brama i dwa wejścia. Nieufortyfikowane, bo po chuj. Na chuj, na, komu to potrzebne, nie?
Dobra, Ithilien.
A. Rush?
Rush. No tutaj nawet fortecy nie mają. Mają, no mają tylko tą tawernę, może to być problemem, ale...
Go.
Szkoda, że Faramira tutaj nie ma. Czy już jest?
Nie.
A, został w tyle.
Mhm.
Fajnie byłoby tak wrócić do domu, co? Dobra, na, na wschód buduje, północny wschód buduje forteca, obok na zachód od, na północny zachód od niej drzewo.
Co kurwa?
I, ra, i raszujemy te kurwy.
Czekaj, bo ja też chciałbym się gdzieś zbudować.
Wszędzie...
O.
O, Felbist. Gdzie oni są?
No na południe od nas, na to wygląda.
Nie, południe jest zacykane. Dobra. O kurwa, pamiętam tę mapę z jedynki.
Identyczna?
Yy, no, jak była misja na południowym Ithilien, to jest dokładnie ta mapa.
A. Dobra. No to szukamy ich, tak?
No.
Daleko uciec nie mogli. Ja idę na północ, ty idź na południe.
Aragorn, nie zapierdalaj.
Nie zapierdalaj tak, bo się jeszcze potkniesz.
Tak, i walnie się, o, i walnie się w palec u nogi. <laughs>
<laughs> Hashtag Viggo Mortensen.
Żart anegdotyczny. Co?
Kurde, ale ten Thranduil to ma naprawdę potężną wizję.
Co nie?
Bardzo dużo odkrywa. <laughs> Kurwa, połowę mapy on odkrywa autentycznie. Dobra. Północ czysta. No to stawiam, że po, południowy zachód pewnie.
No na południu się coś respi. Wschód chyba.
Nie no, zachód.
Proszę, ja właśnie patrzę.
A, dobra.
Wschód.
Znaleźli się w szycie.
Się znaleźli. Ja kurwa ich się znalazły. O, jest builder. Builder. Gdzie mycha? Gdzie mycha, kurwa?
No strzelaj w buildera, ucieka ci. Drugi builder.
Lej go.
Czekaj, tylko już to mu sprzątnę i denerwuję. Pamiętaj, jak widzisz rzeźnię, to je kasuj, bo wtedy nie będzie spierdalał nam builder. Tylko będzie siedział grzecznie na dupie.
Se pobiegam.
Dobra, zajmij się builderem, ja posprzątam te rzeźnie. Albo rób jak chcesz.
Dobra, tutaj już, już, już ich mam także. No rekordu nie będzie na pewno, ale... Gdzie ten builder?
Na chuj nam te rekordy.
To jo.
Porobiony.
Szybko poszło.
Nie no, ten finał też będzie chyba już błyskawiczny. Bo oni już, bo już nie mają za bardzo wojska. Nie mają czym się bronić. Nie wiem, widzisz, widzisz gdzieś jakąś większą armię?
A, jeszcze góra przeznaczenia chyba. Też jest. No, król Nazguli coś tam chyba szykuje dla nas na Gondor, ale to z tym sobie raczej poradzimy.
No raczej. A, i niedługo go, gobliny niedługo będą już w, pip, w pipce.
No pytanie? No prawie, bo widzę, że... No Erebor trzeba będzie obsadzić.
To potem, yy, czekaj, tu, potem Kelduina i Żelazne Wzgórza w takim razie. Dobra, zapisuj.
O, dobrze, dobrze, że czuwasz, bo nic kliknąłem.
Co my tu mamy? Horda łuczników, dwie hordy Haradrimów, horda... Dobra, dawaj, raszujemy to.
Raszujemy ich.
Jeszcze jamy orków mają, mają stojącą.
I co, zamykamy ich w czarnej bramie.
W czarnej dupie. <laughs> Żart.
<laughs> Ja już myślę tak, czy krówkę sobie wziąć już. Dobra, pierdolić tą krówkę.
Ja jeszcze mam mleczko.
Ruchy, ruch. Dobra, ja na południe od moich wojsk buduję forteca. I na północ buduję tą, te drzewo. I, i lecimy na nich. Dobra, ja sprawdzę południe. Ty idź na północ.
Okej.
Co to kurwa jest? Trzęsienia ziemi? Co to Japonia jest?
No, stoimy... Wiesz, tak to jest, jak się rozbija obóz pod górą Fuji.
<laughs> A, my na Okinawie jesteśmy. Chociaż nie no, mi się wydawało, że na Okinawie jest ślicznie.
Bardziej jak Iwo Jima wygląda chyba.
Czekaj, a jak się nazywała ta kra... ten... Jak się nazywała ta kraina, z której pochodzi Celestia?
Nie pamiętam.
Bo było, by, było coś o tym. Która słynęła z pierożków.
Ja to nie pamiętam.
Ja pamiętam, że ty wygooglowałeś stolicę i tak idealnie. Bo się akurat o to pytała nas.
No. Nakajima?
No możliwe. Nie, chyba na U jakoś tam się nazywał. Uzumi?
Znaczy mam na myśli stolicę, ale... A nie. Ja po...
Dobra, na południu ich nie ma.
To jeszcze domyślam, gdzie są.
Chyba. Co na samym krańcu.
Mhm.
No ja tylko póki co na gobliny się natykam. Nie. Czy my się doczekamy kiedyś ekscytującego finału, gdzie będzie bitwa taka z prawdziwego zdarzenia? No trochę mnie to irytuje, że finał zawsze jest taki, że po prostu już dobi- tak bardziej takie dobijanie wroga niż realne bitwy.
No tak to właśnie wygląda.
O! Tać! Smok.
No gdzie oni kurwa są?
Dobra, ja, ja wyślę Hal... O, dobrze, Hal... Haldira wyślę.
Ty no, gdzie oni są, jasna cholera? O ja pierdolę!
Co?
Są na północy. Chyba w tym, chyba w tym takim wąskim gardzio...
Dobra, ja teraz ze smokiem się użeram, to zaraz tam do ciebie dołączę.
To się bawi dobrze.
Przy okazji sobie Legolasa na następny... Chociaż w sumie i tak będzie miał poziom, ale dobra, chuj. Jak już się nawinął poziom, to brać. Dobra, pora... Wytrzymasz tam chwilkę?
Wow! Pra... No, spoko. Prawie, Gandalfem prawie wyjebałem równiutko dwa oddziały orków.
No tak, Gandalf to potrafi. Już rozumiesz, dlaczego gram ludźmi, tylko ze względu na niego.
Hehe. Okej, mamy, so okay, mamy, mamy, mamy niefajnych sąsiadów, ale spoko.
Nie, tak naprawdę...
Dobra, północny zachód.
Czekaj, weź ufortyfikuj już te for-, fortece.
To jest prawda.
Tak na, tak na wszelki wielki.